Odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy otwierać megaboxy za 11 tysięcy pucharków. Szybko to wbiję. I będziemy sobie chyba w następnym odcinku będziemy odblokować Surge'a z tego karnetu, bo sobie chcę kupić tego, chcę sobie kupić, ale nie mogę. Dobra, więc przechodzimy do otwierania tego megaboxa, czy zagramy jedną gierkę? No nie wiem. Zobaczcie, kogo kupiłem na 20 rangę. <clears throat> Nawet na nim mam 20. To jest dziwne. Dobra, więc teraz otwieramy. Ja nie wiem, jak jest. Czy szóstka, czy piątka, co jest? Gadżet do Jackie. Czyli była szóstka? Czekajcie. Tak, była szósteczka z Megaboxa, fajnie. Właśnie zbieram na ten gadżet, to już mam 1000 monet, więc będę mógł sobie kupić kolejny gadżet do Piperki, chciałbym sobie kupić. Więc w następnym odcinku będzie pewne testowanie gadżeta do Piperki. I na pewno będzie też, żeby można było to 4 dni otworzę sobie Megaboxa i Big Boxa za 2000, bo wbiłem przez wbijanie 20 rank, więc a może sobie zagramy Jackie. A, dobra. Ja wiem, na czym ten gadżet polega, więc po prostu jak klikamy, to po prostu przyspiesza. To ja wam teraz pokażę w jaskini treningowej. A potem przejdziemy sobie do gierki. Mi się wydaje, że tak będzie najlepiej. I można sobie uciec, czy na przykład można kogoś podjechać. Tak Jackie normalnie chodzi i ja walę po 1560 jak tego, co widzicie, i dostaję taką prędkość dużą. Może nie, widzicie? I dostaję prędkość, więc a to jest fajne. Boom! Na jednego ciosa i wszystkich. Dobra. Bierzemy Jackie. Teraz z tym gadżetem mi się będzie fajnie. No, fajnie, że mi wyleciało. Tego tylko ja bym wolał jakąś nową postać. No, będzie odcinek, co będziemy odblokować Surge'a, ale też żeby Leon czy Kruk nam wypadł, to by było fajne. No, dobra, no to sobie zagramy jedną gierkę. I będzie fajnie, bo mi dropną gadżet. Więc subcio. No ja lubię, jak coś mi dropi. O nie, Nani jest, dobra. Z tą Nani to będę musiał uważać. Dobra, patrzcie. Robię podjazd i bum, bum. Widzicie? Taki ten gadżet jest OP, <laughs> że już mam dwa power. No nie, no ten gadżet jest za OP. No, tylko na normalnym pewno bym nie podjechał, ale z tym przyspieszeniem z gadżetem to oczywiście. Czekaj, tu jest Bu na dwóch, dobra. Miałem nadzieję, że mi kiedyś jakaś legenda wypadnie. O, dostał? Pięknie. Teraz gadżet. Chodź tu, chodź tu. Jest, ale dostał ładnie.
Nie, jeszcze mam tylko... mogę kogoś... Tylko jeszcze raz mogę kogoś podjechać, no ale... Dobra, mam 7, ta gierka się dobrze. Chyba będę wbijał Jackie na 20 rangę. Jak chcecie live'a, gdzie wbijamy 20 rangę, to mów. Dobra, wygrałem ten meczyk. Już mi tu siostra moja przeszkadza. Ale dobra. Wbiłem plus 10 oczywiście, bo wygrałem. Ja, ten gadżet jest fajny w sumie. Ma w sumie tylko 7000, ja go sobie zaproszę. Albo nie. Jak chcecie, to wbijać to do mojego klubu, od 200 pucharków jest. Więc są moje też inne konta. No. Cicho, Maja. No jak widzicie, jestem drugi w klanie, byłem trzeci, ale przegoniłem w końcu go na 27 postaci, ale ma spikę na 20. A ja mam 30 postaci i mam gadżet do. W sumie możemy zagrać jeszcze jedną gierkę Jackie, ale to wam pokażę pod koniec. Dobra, to narka jak... Dobra, to wam pokażę koniec gier. Dobra, jak widzicie, czwarte miejsce, bo Spajki na 6 mnie podjechał, więc... Dobra, więc jeszcze jedną gierkę i pod koniec gierki się spotykamy, albo dzisiaj se... Czekajcie, bo za 11,5 tysiąca jest 200 punktów mocy. No, czyli nagram odcinek, w którym wbijam 12 tysięcy i Surge'a. Czyli będą 3 odcinki gdzieś w ciągu 3 tygodni, mi się wydaje, bo ja na pewno nie będę wbijał 1000 pucharków w 2 tygodnie. Dobra, więc spotykamy się pod koniec gierki. Dobra, zajęliśmy drugie miejsce i przy okazji straciłem też 2 pucharki. No jak sami widzicie, powinienem dostać plus 8, a dostałem plus 6, dlatego że... Dobra. Ale jeszcze raz mówię, wbijajcie do mojego klubu. Fajnie, że mi gadżet wleciał, jestem bardzo z tego ucieszony. Będę wbijał 20 rangę na Jackie, więc... Dobra, więc narka, koniec odcinka. Pa!